Ocie panie. A więc siemandero, moi drodzy, jadę sobie umyć znaczy sobie <laughs> jadę umyć Polarisa, bo po ostatniej wyprawie z chłopakami wygląda jak wygląda, a że jutro już go oddaję, no to pasuje umyć, żeby w mototripie mnie nie zabili. <laughs> Będę to robił pewnie z 20 minut, jeśli w ogóle go domyję na myjni. I później pojadę wam nagrać takie malutkie podsumowanie, co myślę o tym sprzęcie, bo troszeczkę nim pojeździłem. Także moi drodzy, widzimy się za niedługo. W ogóle używam teraz GoPro trójki, bo czekam jeszcze na adapter do mikrofonu do GoPro 6, który coś mi tam szwankuje. Także dzisiaj back to the old school. GoPro trójeczka. W ogóle stary kask, bo tamten jest taki brudny, <laughs> że jeszcze go nawet nie zdążyłem umyć. Także no masakra. Ale GoPro trójka ma to do siebie, że ona jest pancerna i zawsze kiedy ta nowa technologia odmawia posłuszeństwa, no to GoPro trójka jest zawsze w pełni sprawna i gotowa do działania. Mam nadzieję, że mnie nie znienawidzą na tej myjni za to, co dzisiaj zrobię. Dobra, widzimy się później. Siemandero! Jadę teraz pokazać wam ten sprzęt z bliska. Kurde, 20 minut praktycznie mycia na myjni i no i jeszcze przydałoby się trochę, ale już nie mam na to czasu. Zaraz się gdzieś zatrzymam, powiem wam kilka zdań dosłownie o tym kładzie, bo nie ma sensu, żebym się jakoś nie wiadomo jak wypowiadał, dlatego że nie jeździłem nim. Znaczy musiałbym go mieć, nie wiem, pół roku. To wtedy bym wam powiedział więcej. A 4 dni, no to jest tak tylko o, co mi wpadnie do głowy, to wam powiem. Ale szatanik.
Oj, oj, oj. No emocje są, jeżdżąc na takim sprzęcie. Ogólnie najwyższych lotów emocje są. Dobra, tutaj mamy piękne okoliczności lubańskiej przyrody. Dobra, moi drodzy, <laughs> generalnie nie chcę wam przedłużać. Słuchajcie, temat był taki przez ostatnie dni, że od firmy Mototrip z Krakowa, czyli dużego salonu quadów, dostałem Polarisa Scramblera 1000 po to, oj, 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 co? Aha, ten, bo myłem i jest ten, uhu, paruje chłodnica. Czy się pali? <laughs> Żartuję. Dostałem Polarisa Scramblera 1000 od Mototripu z Krakowa, dużego salonu quadów, quadykraków.pl, motocykle, skutery, wszystko, akcesoria. Możecie sobie kupić u chłopaków. Także tak, no dostałem sprzęt, żeby sobie potestować, żeby sobie pojeździć. I słuchajcie, pojazd marki premium zdecydowanie. Jest to już najwyższej klasy quad. Cena około, nie wiem, 65 tysięcy, tam kilka tysięcy w tą czy w tą, zależy od wersji. Tego typu sprzęty, jak i inne sprzęty, nie wiem, TGB, Kymco, Linhai, cfmoto dostaniecie też u chłopaków z Mototripu, także jeśli ktoś by był generalnie zainteresowany quadem, to zawsze, słuchajcie, możecie się do mnie odezwać, ja wam coś tam mogę doradzić z własnych doświadczeń. Tylko zawsze mówcie, jaki macie budżet i czy chcecie nowego, czy używanego quada. Ja to, co wiem, to zawsze gdzieś wam tam doradzę, tak? No i oczywiście do czego potrzebujecie tego sprzętu, bo sprzęty są i do turystyki bardziej skierowane i bardziej do przepraw, także tutaj musicie sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Śmiało piszcie do mnie, jak do mnie napiszecie, ja zawsze będę mógł się odezwać do chłopaków z Mototripu, żeby zrobili jakąś bardzo fajną ofertę i wtedy dam wam znać, żebyście się z nimi skontaktowali i na pewno gdzieś tam się wtedy dogadacie. O samym sprzęcie. Litr pojemności, dwa cylindry, 90 koni i zapierdziela. Naprawdę, słuchajcie, ja z technicznych rzeczy nie będę się tutaj rozgadywał, bo szczerze nie znam się na tym aż tak bardzo, a nie chcę wam tutaj udawać jakiegoś, nie wiem, człowieka sztosa, ale pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, znaczy bardzo fajne rozwiązanie, hamulec przedni. Hamulec jest tylko i wyłącznie po lewej stronie na kierownicy, pod lewą ręką i tutaj hamując tym hamulcem, hamują wszystkie cztery koła. Także hamując wyłącznie jedną ręką, nie obchodzi nas nic więcej, to jest super rozwiązanie, także to jest na plus. Hamulec nożny tak samo hamuje na wszystkie cztery koła.
Z większym wskazaniem na tył. Oj, oj, oj. W lesie byłeś, Kamil. Amortyzatory firmy Fox, także tutaj jeśli chodzi o amortyzatory, to jest już totalnie najwyższa półka, jaka może być. Super jest rozwiązanie z napędem naprzód, znaczy z napędem na 4 tak naprawdę, bo w quadach typu TGB, Kymco, w sumie nawet Yamaha, no w sumie we wszystkich innych, oprócz chyba, bo Can-Am jeszcze ma podobne rozwiązanie. Włączając napęd na 4 koła, nie musicie nic więcej robić, nic was więcej nie interesuje. Tak jak w tamtych quadach trzeba się czasem zatrzymać, jeśli chcemy zblokować dyfer, trzeba się zatrzymać, wcisnąć przycisk blokady dyfra i wtedy dopiero dyfer się blokuje. Tutaj jest ten mechanizm jakby, nie wiem, tu jest to tak zrobione, że te koła cały czas pracują, wciągnie na wszystkie 4 koła, wszystko dzieje się jakby automatycznie. Do bardziej ekstremalnej jazdy, do startowania w zawodach i w ogóle, no to zdecydowanie to są właśnie tego typu sprzęty, które mają takie udogodnienia. Jest to świetne rozwiązanie, jest jeszcze kontrola zjazdu, którą można sobie włączyć. Działa to z tego, co zauważyłem, tak, że oprócz hamowania silnikiem przy dużym nachyleniu i zjeżdżaniu z jakiejś pochyłości, jeśli puszczamy gaz oczywiście, no to jeszcze chyba on troszeczkę trzyma nas hamulcami. To chyba właśnie tak działa. No tak na logikę to wziąłem. Słuchajcie, no chcieliście Polarisa na kanale, to w końcu macie. Jak chcecie sobie zobaczyć więcej jazdy tym sprzętem, no to oczywiście wrzuciłem kilka vlogów z wyjazdu do Criss Crossa, gdzie był jeszcze Dawid z Czorsztyna na Polarisie 570 Sportsmanie. Tam dosyć ostro sobie pojeździliśmy. Tam sobie możecie zobaczyć, jak ten sprzęt jeździ, jak ten sprzęt targa i w ogóle. Jeśli chodzi ogólnie o kupowanie quadów, dam wam taką małą radę, żebyście ogólnie kupowali w dużych i sprawdzonych salonach, a nie w jakichś tam, kurczę, malutkich mikro firemkach, gdzie ktoś sprzedaje te quady z garażu, dlatego że często bywa tak, iż dealer jest tylko miły do momentu zakupu, a później no to już jest mniej miły, bo już kupiliście tego quada, już przelaliście mu hajs i jakby nie mówię, że zawsze tak jest, ale bardzo często tak się to kończy, że później po prostu, no najprościej mówiąc, dealer ma was później w dupie. Czasem tak bywa. Także kupując w jakichś dużych salonach, sprawdzonych firmach, macie powiedzmy większe prawdopodobieństwo tego, że nie zostaniecie olani. A odnośnie mototripu, jeśli ktoś z mojego polecenia tam kupi quada, no to musi być traktowany jak klient, no po prostu musi być traktowany mega, tak? Bo jeśli będzie jakaś sytuacja, gdzie ktoś kupi quada i tam chłopaki z mototripu coś tam niefajnie zrobią, no to wtedy już jakby nie będziemy się polecać, no i tak to działa, ale mam nadzieję, że tutaj mam do czynienia z poważnymi ludźmi, także wszystko będzie tak, jak być powinno. Także moi drodzy, Kurczę, no ładne to, ale nie najtańsze generalnie. No natomiast jeśli ktoś startuje w zawodach, ktoś jeździ już na tym takim najwyższym poziomie, to zdecydowanie to jest sprzęt dla niego. Ale to nie znaczy, że nie możecie sobie kupić, tym bardziej na początek waszej przygody, cfmoto 520, MXU 550, czy jak już troszeczkę jakby jeździcie quadami, można sobie MXU 700 kupić, można sobie tgb 600 kupić, tgb 1000 sobie można kupić. Słuchajcie, wszystko jest dla ludzi. Generalnie mówię to zawsze, że nie liczy się quad, typowo maszyna, którą jeździcie, liczy się człowiek, liczy się zajaweczka, liczy się to, co macie w środku. I mam nadzieję generalnie, że ludzie, którzy oglądają moje vlogi, są tutaj dlatego, są tutaj przez to, jakim ja jestem człowiekiem, a nie przez to, czy ja jeżdżę Linhaiem, czy Kymco, czy Scramblerem, czy czymkolwiek innym. Dobra, moi drodzy, nagadałem się znowu jak dziki osioł. Piękne okoliczności <laughs> lubeńskiej przyrody. Siemandero, trzymajcie się, peace yo.